Fabryka Szaleństwa. Ja nie wiem, no niczego sensownego w tym pudle znaleźć nie sposób. Ej, to fajne było, czemu przełączyłeś? Bo to nie było dla dzieci. Ach, jak zwykle. No, chyba już czas. Spać? Tim, poczekaj sekundę.
Boisz się, że nie jesteś idealny? Spokojnie, możesz być nawet już dziś.
Chirurgia plastyczna profesora Piga. Kreacja doskonałości.
Każdy z nas nosi maskę. Pozwól, że zdejmę twą i stworzę nową, piękną twarz.
Transformacja bez bólu. Tylko u profesora Piga. Profesor Pig. Słyszałem o jego zakładzie chirurgii plastycznej. <laughs> Ja też. Właśnie niedawno ją otworzył. Tak poza tym zauważyłeś, że ostatnio w ogóle noce w Gotham są zbyt spokojne? <laughs> Też to zauważyłem. Zbyt idealne to wszystko. Nigdy nie było tak spokojnie w Gotham. Dokładnie. Uff, no, czas spać, bo jutro mamy bankiet w Wayne Enterprises i musimy wszystko przygotować tak, by było idealne. W porządku, Bruce. Dobranoc. Dobranoc, Tim. Alfredzie, zawiadomiłeś Luciusa, że jutro będzie bankiet?
Oczywiście, paniczu Bruce. Wszystko dopięte na ostatnią godzinę.
Dziękuję, Alfredzie. Dobranoc.
Dobranoc, paniczu Bruce.
O, jakaś stówka tu leży. Może se wezmę, czemu by nie? A co to za gaz leci?
Bruce, jak zawsze świetny bankiet. Jak udaje ci się to zorganizować z tak dużym rozmachem? To zasługa moich wspaniałych przyjaciół. Bez ich zaangażowania i wszelkiej pomocy nie dałbym rady. Słyszałem, że Wayne Enterprises pracuje nad nowym projektem energetycznym. Zdradziłbyś może trochę szczegółów? Planuję otworzyć nową klinikę w najbiedniejszych dzielnicach Gotham. Chcę, aby każdy miał dostęp do najlepszej opieki zdrowotnej. Czy to w ogóle masz czas na jakikolwiek odpoczynek? Czy po prostu jesteś wszędzie w Gotham? Odpoczynek jest dla mnie rozrywką. Staram się znaleźć chwilę na relaks, gdy tylko mogę, lecz nigdy nie zapominam o tych najbardziej potrzebujących. Tim, a jak się czujesz, będąc wychowankiem Bruce'a? <laughs> Pewnie musi być nieźle. Same luksusy, zabawy, imprezy, TTGS. <laughs> Raczej unikam wielu rozrywek, kiedy nie chodzę sobie w soboty do kina. Wolę bardziej spokojniejszy tryb życia od tego hulawczego. No ale mój spokojny tryb życia to głównie zasługa Bruce'a i Alfreda. Przyznacie, że Tim jest świetnym chłopakiem. Czeka go naprawdę świetna przyszłość. A, paniczu Bruce, przepraszam, że przeszkadzam, ale to naprawdę pilna sprawa. Panowie wybaczą, wzywa mnie bardzo ważna sprawa. Chcę wam przeszkadzać, ale bad sygnał. <laughs> No cóż, Batmanie. Chodźmy więc do Bat-jaskini.
Dobrze, że jesteś.
Co tym razem, Jim?
Zauważyłeś, że ostatnio w tym mieście jest nieco za spokojnie? Nie, żeby mnie to nie cieszyło, ale przez kilka dni był tu chaos, a nagle cisza. Nic się nie dzieje.
To wszystko jest po prostu zbyt idealne, żeby było dobre.
Zgadza się. Tak swoją drogą ci ludzie, którzy ostatnio zaginęli, mają jedną wspólną rzecz. Wszystkim tym ludziom przeprowadzał zabieg plastyczny ten profesor Pig, nowy. Powinieneś sprawdzić jego zakład. Może jest chirurgiem plastycznym, ale lepiej to sprawdź.
Wygląda na to, że sprawa wymaga interwencji.
Prawda. Dasz radę dowiedzieć się, czemu w Gotham jest tak cicho? But... Znowu.
No, zniknął w idealnym momencie. Ty też czujesz taki dziwny zapach zgniłego mięsa? Tak. Cholera. Skąd to w ogóle idzie? Stamtąd. O cholera. I co teraz? Najwyższa pora zobaczyć, co kryje się w naszej alejce. W porządku, Batman. Chodźmy.
Spójrz, Robinie, to czyjeś zwłoki. O szlag. Kto tak źle mógł potraktować tego gościa? Za chwilę się dowiemy. Chcesz zbadać te zwłoki w Batjaskini? Tak. W porządku, Batmanie. Chodźmy więc do Batjaskini. Robinie, coś mi tu nie pasuje. Sprawdzisz te odciski palców? Oczywiście, Batmanie. No dobrze, teraz czekamy na zakończenie skanu. O, mam to. Odciski palców należą do profesora Piga? Wiedziałem, że coś tu jest nie tak. Pig odkąd otworzył swój zakład chirurgii plastycznej wykazywał różne podejrzane zachowania. Racja. Od samego początku wiedzieliśmy, że on za wszystkim stoi. Tak, tylko nie mieliśmy żadnych dowodów. Teraz mamy solidne potwierdzenie naszych przypuszczeń. Ciekawe, co na to analiza chemiczna. Znalazłem ślady substancji chemicznych używanych w trakcie zabiegu. Wszystko wskazuje na to, że mógłby być pacjentem Piga. A właśnie, Pig nazywa się Laszlo Valentin. Cóż, wygląda na to, że wszystko mogło pójść znacznie dalej niż same operacje plastyczne. No to co teraz? Szukamy go? Tak, lecz musimy go szukać po śladach. Ja poszukam śladów, ty zajmij się napadem na fabrykę leków. Obawiam się, że Pig mógł zatrudnić sobie kilku ludzi, aby mu pomogli. W porządku. Do zobaczenia, Batmanie. Do zobaczenia, Robinie.
Robinie, zbadałem kilka zwłok i nawet sprawdziłem zakład profesora Piga. Nie ma go tam.
W takim razie gdzie?
Nie mam pojęcia. Raczej dzisiaj się nie dowiemy.
Najlepiej będzie, jak jutro go poszukamy.
Dokładnie. Poproszę Batkomputer, aby zbadał ślady krwi w Gotham. Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzą.
Przy okazji potrenuję trochę do rekrutacji na spotkanie z Ligą Sprawiedliwości. Wszystko musi wyjść idealnie.
Dokładnie, Robinie. Do zobaczenia w Batjaskini.
Do zobaczenia, Batman.
Dobra robota, Robinie. Poszło ci idealnie. Dziękuję, Batmanie. Strasznie się zmęczyłem. Jestem cały zdyszany. Może i tak, ale było warto. Jak Liga zobaczy, na co cię stać, przyjmą cię od razu. <laughs> No idealnie. Mam już wyniki śladów krwi. Prowadzą one do prawdziwego zakładu profesora Piga w Kane Street. To tam wykonuje wszystkie swoje zabiegi. Poprzednie miejsce miało nas tylko zmylić. Tylko po co miałby się gdzieś ukrywać? No, prawdopodobnie wiedział, że po niego przyjdziemy. I to dlatego się skrył. No cóż, czyli co, ruszamy? Oczywiście. Ja zajmę się Pigiem, ty wyciągniesz zakładników. W porządku, Batmanie. Dobra, nie ma co czekać. Chodźmy. Po 15 minutach.
To już koniec, Valentin. Wypuść ich.
O nie, nie, nie. Pig jeszcze nie gotowy. Pig musi tworzyć od środka. Pig musi uczynić nas lepszymi. Wszystkich nas.
To koniec.
Lecz Pig może naprawić ciebie. Pig stworzy cię idealnym, tak jak innych.
Jesteś chory.
A ty to co?
Ja jestem, by cię powstrzymać.
Nie, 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 nie. Pig jest jak klej. Pig jest jak Bóg. Naprawia wszystkich nas od nóg. Cóż, Batmanie, najwyższy czas, by Pig uczynił idealnym również i ciebie.
Idealnie za chwilę trafisz do Arkham, Valentin.
Brawo, Robinie. Nasze podwójne kombo wyszło dosłownie idealnie. <laughs> Dziękuję. Dokładnie, Batmanie. Myślę, że z takimi umiejętnościami Liga powinna przyjąć cię z otwartymi ramionami. <laughs> Dziękuję, Batmanie. Dobrze. Wszystko wyszło nam idealnie. Policja zaraz zabierze Valentina. No cóż, chodźmy więc do Bat jaskini. Wiesz co, Robinie? Gotham może jest mroczne i chaotyczne, lecz to nasze miasto. Nie możemy pozwolić, aby taki ktoś jak Pig próbował je naprawić na swój chory sposób. Racja. Widać, że gość ma obsesję na punkcie idealności. Chce przekształcić każdego człowieka w Gotham w swoją chorą laleczkę, by spełniały jego dziwne zamiłowania do idealności. <laughs> Miejmy nadzieję, że w Arkham nauczy się, że nie wszystko w życiu będzie idealne, że perfekcja, którą próbuje osiągnąć, nie jest i nigdy nie będzie prawdziwa, a droga, którą wybrał, prowadzi jedynie do chaosu. Mam tylko nadzieję, że w Arkham sobie to wszystko przemyśli. Jego dążenie do perfekcji jest tylko ucieczką od realności. Nic nigdy nie będzie doskonałe. Czasem trzeba zaakceptować niedoskonałość, aby zrozumieć, co naprawdę znaczy być człowiekiem. To właśnie dlatego walczymy, by chronić to, co jest prawdziwe, nawet jeśli jest bardzo dalekie od ideału. Dokładnie, Robinie. Nasze zadanie to nie tylko walka z przestępczością, lecz także bezpieczeństwo dla Gotham, dla ludzi, dla nadziei i prawdy, które sprawiają, że nasze miasto, mimo swoich wad, jest tak wyjątkowe na tle innych. Zgadza się. O, dostałem wiadomość. Od kogo? Od Ligi. Przyjęli mnie! <gasps> Gratulacje, Robin. <laughs> Dzięki, Batmanie. Ten dzień jest wyjątkowo idealny. Wersja polska Masterfilm na zlecenie Warner Bros. Reżyseria Krzysztof Kołbasiuk, dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Renata Gontarz, montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Roman Cieślak, wystąpili Radosław Pazura, Marcin Hycnar, Stefan Knothe, Aleksander Mikołajczak, Cezary Kwieciński i inni.